Yo, siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku naszej pięknej gry, jak Darkest Dungeon. Dobra, tak więc tak, znowu podejście na najmroczniejszy loch i mamy tak, Crusadera, który ma wzmocnienie do celności oraz kryta plus peżety. Na oprychu mamy dodatkowo walkę dystansową plus walka dystansowa plus sam walka dystansowa, wystrzał, strzał rozpryskowy oraz strzał śledzący, który raczej się nie przyda, bo tam chyba nie ma ukrycia, z tego co kojarzę. Czekajcie, jeszcze się naświetlę. O Jezu, dobra, tak jest trochę lepiej. Anyway, będziemy polegali na wystrzale. Kolejna sprawa, Arlekin na unikach oraz krycie, ponieważ on to będzie bardzo ważne do zdejmowania stresu. No i oczywiście plusy do walki wręcz, jako że mamy dwa razy krwawienie. No i oczywiście kapłanka, żeby szybko sobie nie umrzeć w tych ranach. Czyli tak, mamy jedną opcję zdejmowania stresu, mamy drugą opcję zdejmowania stresu, mamy jednego heala i mamy drugiego heala, i trzeciego, i czwartego. Później zmienimy to na święcą lancę, ponieważ napełzająca bardzo nas przemieszuje. Więc trzeba będzie mieć to w bani cały czas, żeby sobie zamienić. No i co? No i tutaj generalnie nic takiego, takich złych rzeczy nie mamy. Także wydaje mi się, że możemy, jeśli zostanie porzucona, nie wszyscy bohaterowie przeżyją. Tak, to już znamy oczywiście. Dwa razy stak żarcia, dwa razy stak pochodni. Łopaty nie potrzebujemy, stak leczniczych ziółek, stak bandaży, stak nawet 10 butelek wody święconej, ponieważ ona daje resy na krwawienie i tym podobne. Dobra, poukładajmy sobie wszystko ładnie, pięknie, żebym wszystko ładnie, pięknie widział. Kluczyki się nie przydadzą. Tak, bo tam się nic nie otwiera. Serum mogę jeszcze dodatkowo wziąć, żeby usuwać choroby, trucizny, toksyny. I to chyba wszystko. Ale holy watery będę pił chyba przed każdą walką. Ewentualnie przed każdą cięższą walką, powiedzmy. No, w każdym razie tak nasza drużyna wygląda. Zwiadu nie liczymy. Co? Wejdziemy, nie? To go.
Once again, the stars are night, and the banner sits at the very epicenter of cosmic unrest.
Nie wiecie, jak ja jestem obsrany i zestresowany przed tymi wyprawami. Aż ze słuchawkami w ryj zaatakowałem. I kawa mi się skończyła.
Cultists rally to their twisted idols, and great gongs sound in anticipation of the coming sacrifices. Far below, life-laden shadows pulse to the unrelenting rhythm of a beating heart.
Generalnie ostatnie wyprawy Darkest mnie trochę kopie po dupie w nich. Oczywiście już nie nagrywałem, ale miałem z 5 wypraw, których nie nagrałem, nie wrzuciłem na YouTube'a. Były całkiem, powiem szczerze, ciężkie. Bo chcę zrobić achieve'a, żeby mieć wszystkie antenackie itemki.
Blood of the fallen flows ever downward along these twisted spires.
Ale no to jeszcze sporo do zebrania. Lampion mam w sumie tylko chyba do zebrania i będę miał wszystko.
Creature fattens on your failures.
No a tutaj dwie walki, w których w sumie nic nie będziemy musieli za dużo robić. Stres ten...
Który nakłada więcej? Ten nakłada 5. Dobra, to ten jest pojedynczy. Na dwójce. Okej. Sobie dawno tą drużyną nie grałem. Może spróbujmy zastunować? Ile oni mają? 50%, dobra, to siadło, jest zajebiście. Przy okazji pochodnia podbita.
A death by
By inches. Dobra. Pierwsza walka spoko. Najważniejsze, że teraz będzie.
As victories mount, so too will resistance.
Teraz? Teraz? Teraz. Najważniejsze, żeby kapłan okultystów palcem nas nie walnął, bo to chyba boli najbardziej. Dobra, zbufujmy się. Co ten bufik daje? Celność, szybkość, kryt. Okej. No i oczywiście zaczynamy od palca, ale za 13 nie boli. Tutaj mamy stres, więc już będzie co zdejmować arlekinem. Tutaj jedziemy ze spuszczeniem krwi. Krytyk 18, chociaż i tak mamy obniżone obrażenia. Może spróbujmy zastunować. 73% jest duża szansa, że siądzie i zajebiście.
Press this advantage.
No tego się bałem.
Give them no quarter.
Dobra, 13 stresu, no powiedzmy, że możemy przejść na czymś takim.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Okej, dwa razy awanturnik i w niebo wzięty. Dobrze. To lecimy. Stakujemy krwawienie. Dobrze, skrytem, szanuję coś takiego.
Masterfully executed.
I przy okazji to jest szansa na otrzymanie krytyków jest większa. Okej, ściana miąższu, czyli gardę zarzucamy. Dobra. On umrze w następnej turze. Może tego spróbujemy zranić? Albo zastunujmy go po prostu, żeby się nie ruszył.
Powerful blow.
Super. Pochodnie podbijamy, stres zdejmujemy. Ten stres muszę kontrolować mocno, bo on mnie może jedynie chyba udupić. Bo leczenie mam tu spore. No kurwa, panie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Ten pierścień skupienia na Crusadera to jest chyba jeden z najlepszych trinketów na niego.
Continue the onslaught. Destroy them all.
No dobra, zdejmijmy, no co mam zrobić? Jak te 4 stresu nawet jest opcja zdjęcia, to czemu by nie? Ty masz 7, ty masz też 7. No nie będę ryzykował, że się ruszysz później.
Their formation is broken.
Kryt kolejny wleciał, więc okej.
Maintain the offensive.
Kryt 11, kryt 20, heala, Jezu, o co chodzi?
Ghoulish horrors.
No dobra.
Brought low and driven into the mud.
Kurde, nie pamiętam, jak tam się szło do tego bossa. Ale to jest średnia, więc to nie powinno być w teorii daleko. Ale zobaczymy. Pójdziemy tą samą trasą co wtedy. Okej, walka i pochodnia mi akurat spadła bez zaskoczenia, szkoda. Ale tu sobie już podbijamy, atakujemy podwójnie. Ach, dobrze, skryte. Myślałem, żeby nie wziąć Arlekinowi odporności większej na cios śmierci, ale zaryzykowałem.
Okej, oznaczenie. To może boleć. 11, dobra. Odporność na krwawienie to najważniejsze. Może zestunuj go? Zajebiście. Strzelaj po wszystkich. Kiedyś praktycznie grałem z samym tym strzałem rozpryskowym. I całkiem spoko się dało. Muszę zacząć stres mu zdejmować. Okej, tutaj chłopaczyna się nie ruszy, 8 HP mu zostało. Dawaj żarliwe. Okej, ten się chłop sam wykończy. Przyciągnięcie losu. Nie, proszę, nie przyciągaj go. Kurwo. Najgorsze, co się mogło stać. Bo on teraz nie zdejmie stresu. Znaczy, mam nadzieję, że będzie mu się mógł... Oj, oprycha? No dobra. No nie jest złe. Tak szczerze. 4 krwawienia, dobra.
As the fiend falls,
Pięknie. Tylko że oprych ma dużo, dużo stresu.
blossoms.
Ten umiera, ten umiera. Temu sprzedamy stuna. Zajebiście. I teraz mamy wolną turę. Bo teraz tak. Ty możesz zredukować mu stres i skrytem to jeszcze weszło, więc zajebiście. 12 stresu mniej. Tylko Arlekina muszę szybciej przestawić, ale Arlekin będzie szybszy niż... Okej, krwawienie. Dobra. Znowu krwawienie. No i co, drużynowo. Może jakiś kryt. A, bez kryta niestety. Ajajaj.
Blade is the weapon that cuts on its own.
No ale dobra. Oni umierają sami z siebie, mamy 30 stresu. Dobra, mamy jeszcze mniej stresu.
The way is the path is clear.
28. Powoli, powoli, do przodu.
We require only the strength to follow it.
Jakiś kryt mógłby wlecieć, to by było piękne. A, najgorzej. Bo co on zrobi z pierwszej pozycji? Totalnie nic. No ale dobra, zamieńmy się. Zamieńmy się. Liczyłem, że jeszcze Crusader się ruszy
This is how a life.
i rzuci mu zdjęcie stresu, ale dobra, 30 stresu nie ma tragedii. Byliśmy w gorszej sytuacji chyba w tym momencie. Na ostatnim ranie. Jestem teraz pozytywnej myśli, patrząc, jak to idzie.
The light, the promise of safety.
Okej. Tu bez walki. Dobra. 3 razy kapłana okultystów. No to zaczynamy zabawę. Oni mają duże resy na krwawienie. Ty, ale siadło. Po 107 mają, ale weszło. Dobra, to jest mega spoko.
Press?
Nice, skrytem, dobrze, zdejmuj sobie ten stresik. Bo jak tu 3 razy palec... O Jezu, zaczyna się. Dobra, 8. Ale z bleedem, a ten bleed to jest 18. Okej, Crusader jest w miarę wytrzymały, więc jego to aż tak nie boli.
Na dłuższą metę jesteśmy w stanie to wyleczyć. Może sprzedaj stuna temu, żeby już nie zaatakował w tej turze. Odporność, kurwa. No szkoda. Okej. Powiedzmy, że nie ma tragedii. Bicz śmierci. Dobra, to jest stres plus obrażenia. Okej. Dobra, nice. I ten... Kurwa, nie umrze, dobra. Ale w następnej turze umiera, więc jego już mogę zostawić na dobrą sprawę. I zdejmować stres z... Z kogokolwiek. Dobra, drużynowe w każdym razie.
A momentary abatement.
Musimy wrócić na full HP. No przestańcie ich stresować. Dobra, ale przynajmniej uniknął tego oprych. Okej, Arlekin wchodzi teraz w grę. Chyba że wykorzystam jeszcze jedną turę. Dobra, trzepnij mu. Zdejmij go, tamten i tak się wykończy. Inspirująca nutka na Crusadera. Zbufuj się. Okej, to jest fajne. Drużynowo, siódemeczka.
Sedated.
No i umiera, dobra. O, działamy jak możemy. Nie wiem, kiedy się trafi boss i to jest na kurwa najgorsze.
These nightmarish creatures can be fed.
Muszę tak intuicyjnie z obozowiskiem czekać po prostu.
They can be beaten.
Okej, góra dół. No góra, no. Dobra, zarzucam flaski.
A singular strike.
Dobrze. To jest zajebiste. Dobra, unik, to jest ekstra. Zajebiście i ona już nie zaatakuje. I jeszcze kryt 20 i stres heal. Yes! Podwójny kryt.
The slow death.
Jak ja to kocham.
Unforeseen. Unforgiving.
Unforgiving. Sporo, sporo. 30 stresu to jest sporo. 14.
Waits for the slightest lapse in concentration.
Kurwa. Stres wchodzi, to jest najgorsze. Nie wiem, czy teraz obozowiska nie odpalę po tej walce, wiecie?
Precision power.
Dobrze. I zajebiście, że skrytem, bo dwóch jeszcze zdejmuje sobie stres. Większe leczenie. Dobra, przyciągnięcie jest ok, bo ważne, że stresu nie nakłada. O, tak 9 to do przeżycia. Dobra, zdejmujemy Arlekinowi. Korzystajmy jeszcze jedną turę
The magic is struck. A blazing star is born.
do poruszania się. Okej. Nie chcę jej zabić jak na razie.
A time to perform beyond one's limits.
Dobra, to jest super. Kapłanka jak na razie ma najwięcej. Pchnięcie losu. Dobra, unik, to jest ekstra. Bo mamy darmowego heala w tej turze i Crusader dobija? Nie dobija. Ale tu chyba posiłki nie mogą przyjść, w każdym razie mam nadzieję, że nie mogą przyjść. I że to się nie wydarzy. Dobrze, skrytem jeszcze.
Devastating blow.
Ekstra. Okej, nie robimy obozowiska. Mam jeszcze jaja, żeby to przejść.
Success so clearly in view.
Chyba że teraz nagle zdarzy się boss.
Or is it merely a trick of the light?
To już by była gorsza informacja. Co to jest za rozejście? Dobra, no idę w prawo. Znowu głód. Znowu zwiat. Tym razem w dół. Wiecie co? Ja mu wymienię tego heala na lance. Okej, walka. Narośl jest bardzo tankowata, ale generalnie nic nie robi. Stakujmy krwawienia. Okej, unik, zajebisty start. Kurwa, tego broni. Okultysta jest najniebezpieczniejszy. Kapłan najniebezpieczniejszy jest z nich wszystkich. Dobra, bijmy tego z tyłu. Czyż może powinienem uleczyć Crusadera? Może. Okej, 15, nice. To jest mega spoko. W Crusadera sobie możesz bić. On jest wytrzymały. Chyba że tak parę razy w niego jebniesz, to wtedy już nie. No dobra, i tak to musimy zbić. Ale kryt za 30 na starcie to jest spoko. Ale z tego co... A nie, to coś robi jednak. Dobra, coś tam jednak sporo robi. Kurwa, 12 bleeda, sporo. Dobra, bandaż wjeżdża w grę i flask.
Dobra, jednego się pozbyliśmy. Sobie poprzestawiam i te masy. Okej, sam się healuję. Gdzie trzeba się uleczyć w tej turze? Kurwa, kryt na oprycha. Niedobrze. Kapłanka musi podziałać i to sporawo musi podziałać. Chyba że stres heal już zarzucam. Dobra, idziemy ze stres healem. O, trzeba to kurwa mądrze rozgrywać. Masakra. 14, przydałby się kryt za 28, no ale dobra. Powiedzmy. Dobrze.
Decisive pummeling.
Okej, to jest super. Nie chcę go zabić. Jeszcze. Arlekin niesamowicie dużo zdejmuje stresu. Chociaż chyba wolę łowczego. O, nice! Podwójny unik, ale to nam ugrało. Wiecie, jak to nam teraz ugrało? Masakra. Dobra, jeszcze krytnął. Kozak totalny. Proszę, tylko krwawienie niech wejdzie. Dobra, ekstra. 28, 24, dobra, z Crusadera. Crusadera. Okej. Okay.
Be wary. Triumphant pride a dizzying fall.
To mi wygląda, jakby tam miał być boss. To tak wygląda, nie? Jakby tam miał być już boss. Dobra, zrobię ten obóz.
A spark without a kindling,
9? A, bo jeden któryś więcej żre.
without hope.
9 zostaje mi ile? 3 plus 7. Zostaje mi na jeden głód. Ale dobra, uleczmy się za piątkę. Zapobiega nocnym zasadzkom. To jest spoko. Walka dystansowa na nim. To jest mega okej. Więcej kryta na Dismasa. Dobra, i tyle.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
I let's go! No, powiem tak, oprych jest tak pobufowany, że powinien zniszczyć wszystko i wszystkich. Bez zaskoczenia, oczywiście. Okej. Rozumiem to podejście. Dobra, to jest okej. To jest okej. Dobra, drużynowo. Dobra, skrytem weszło, to jest okej. Ważne, że zdejmujemy stres w jakiejś turze. Skrytem, dlaczego? Dlaczego skrytem?
Okej. To tak równo poszedł chłopak. Dobra, ty. Co jest? On ich wymiótł niesamowicie.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
I jest przeraza. Z kapłanem. Dobra, na krwawienie mamy ORS-y. Stakujemy. A, tak. Tak a propos stakowania, nie? 70 jebanych procent masz. Tam jest ze 130 szans na krwawienie. O co chodzi? Go drużynowo.
Compassion is a rarity in the lethal pit jungle.
Jak na razie. Falowanie, przemiesza nas. Nie jest źle. Tak mi się na razie wydaje. Dobra. Odporności. Kurwa, zapomniałem łyknąć tych. Dobra, łykamy teraz święconki w tej turze. Dobra, nice. To jest okej. W sumie lipa jest tylko za Arlekinem, który się nie ma jak ruszyć. Tak to jest okej.
The wounds of war can be
Pięknie. A, no i tylko łyknąłem na jednej osobie wodę święconą.
never hidden.
Najgorzej. Falowanie, przemieszanie. Uhuhu. Let's see what we got. Okej, święta lanca. Ej, dobra, ja teraz muszę ten. Spamujmy po prostu. Dobra, ile tam jeszcze dostaniesz? 8. Dobra, to zredukujemy, bo to i tak jest boss. Ważne, żebyś krwawienie stakował. Dobrze. Dawaj za 12. Ej, dobra, dostanie się do bossa jest cięższe od bossa, o co chodzi? What the fuck? Znowu przemiesza. Arlekin tylko uniknął. <laughs> Ale i tak go przemieszało, nie? Pyk, pyk. Święta lanca.
A brilliant confluence of skill and
Kurwa, jaki zestawik leczniczy, nie?
Ej, im mniej HP ma, tym ciężej mu się wciska te obrażenia. Dobra, unik, nice. W sumie to... Kurwa, nie? Tak... Dawaj go na tyły. Nawet niech ta kapłanka będzie z przodu. Falowanie znowu. Jak go wywali znowu naprzód, to XD. Dobra, jest na drugim. To jest jeszcze w miarę okej. Bo teraz go przesuwamy na trzeci. A, w sumie mogłem mu bandaże dać. Zjebałem. Okej, szósteczka. Krwawienie. Palec. Za 12. Dobra. Śmieszne, że nawet go nie ruszyliśmy, nie? W sumie mogłem już zaatakować przerazy, żeby te HP jej zdjąć. No bo jej jeden HP zostało, się ruszy, falowanie rzuci. A teraz może unlucky przemieszać. Jest dobra, nie jest źle. Ile tam jeszcze masz? 4 na jedną rundę. A weź sobie.
The wounds of war can be healed.
Dobra, boss umiera.
Hidden.
Został sam okultysta. Nadal się bijesz jak twój Bóg umarł? Ty kurwo. O jest. Dobra, dawaj go na trzeci. Chociaż nie, na drugi powinienem. Dobra, nieważne. Okej, nice. Szkoda, że tu się tylko nic nie dropi, nie? I dziękuję, dobranoc. No powiem tak, żaden bohater nie przekroczył 50 stresu w tym runie. Co to jest?
This expedition at least promises success.
Zwój Antenata? What? Zajebiste. Ale kozak. Dobra, ekstra. No i nie mamy co więcej zwiedzać. Misja ukończona. Uff, ale dumny jestem z siebie, powiem wam, jestem taki dumny, o Jezu. Dało się, a to było ciężkie nawet. O, zachorował nam Dismas. O, ale jestem proud of this.
You have merely glimpsed the edge of the abyss, but it is enough to trigger the cycle of revelation.
Okej.
Now, like me, you will begin to see things as they truly are.
Kurde, ale nie wiedziałem, że z tego zwoju nie miałem? Mi się wydaje, że gdzieś go próbowałem dropić, ale coś faktycznie mogło pójść nie tak. No bo generalnie jak przeglądam sobie teraz itemki, to brakuje mi już tylko. Tylko nie wiem, czy to znajdę gdzieś. O, zaczynają się schizy.
Brakuje mi tylko lampy antenata, której nie mam. Minus 100 do obrażeń od stresu. Objawienie odbiegłości, minus 100 obrażeń. Trzy pochodnie. Aktywuj 3 razy żelazna korona. Najmroczniejszy loch. Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Bohaterków wysyłam na leczonko i na należyty... A nie, zredukowany stres mieli, no tak. Oni już nie pójdą tam, nie? Nie, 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 geometria tego miejsca była wypaczona. No i dobra, no i generalnie zostały mi tylko dwie drużynki, czyli muszę jeszcze jakiś jeden teamek poza serią sobie doprowadzić do poziomu 6 na final bossa. Chociaż nie, mam tu jeden. I to jest całkiem strong teamek, nie? Bo to jest pod krwawienia, pod zarazy i same pojedyncze depsy ma bardzo duże, bo łowczy bardzo dużo bije i wstręta mogę aktywować w razie czego. I healing jest bardzo duży, bo ten ma healing, ten ma healing, ten ma healing i ten ma healing. Czyli mam jeszcze 3 drużyny, czyli jestem w stanie zrobić w sumie w następne dwa odcinki, 3 odcinki. Może się uda, może nie. Dzięki serdeczne za oglądanie, zapraszam na kolejne elo.